Dla nich to samej siebie nie szczędziłaś z powodu utrapienia i udręki rodu Twojego, lecz zapobiegłaś upadkowi przed obliczem Boga naszego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani wierni, pięknie już Stary Testament zapowiada nam Najświętszą Marię Pannę w figurach. Zapowiada również właśnie jej cierpienia. Nie szczędziła siebie, ażeby zapobiec naszemu upadkowi. Tutaj, drodzy wierni, dzisiaj obchodzimy niejako Wielki Piątek Najświętszej Maryi Panny. W roku liturgicznym oczywiście jest ten szczególny dzień, który będziemy obchodzić za tydzień. Dzień, który będzie osłonięty cały czernią. Dzień, w którym powstrzymamy się od sprawowania Najświętszej Ofiary, ponieważ nasz duchowy wzrok będzie utkwiony w tego, który na krzyżu konając za nas złożył wiekuistą ofiarę. To jest dzień, w którym myśl nasza, nasz duchowy wzrok przenika rany Chrystusowe, przenika rany gwoździ, przenika rany biczowania, przenika rany cierniowej korony. To jest czas, w którym kontemplujemy Jego sińce. To jest czas, w którym nie tyle wkładamy rękę jak święty Tomasz do boku, co dusze nasze wkładamy w sercu konającym Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ale jest to też dzień wielkiego konania i wielkiego cierpienia Najświętszej Maryi Panny. Ale mądrość Kościoła chce, z racji tego, że podzielność naszej uwagi niestety jest ograniczona, dać nam możliwość kontemplować cierpienia Świętej Bożej Rodzicielki, te siedem boleści jej, tą kulminację jej boleści, jej Wielki Piątek tydzień przed właśnie Wielkim Piątkiem. I tutaj w bractwie naszym zostało to wspomnienie podniesione do rangi pierwszej klasy, że najwyższej, z racji tego, że już arcybiskup Marcel Lefebvre właśnie bolejącą matkę wybrał jako patronkę naszego bractwa. Dzisiejsze święto jest w sposób szczególny świętem patronalnym naszych sióstr, sióstr bractwa. Z kolei piętnastego września jest świętem patronalnym przede wszystkim oblatek bractwa, ale również dla wszystkich członków bractwa jest to święto szczególne, święto patronalne, święto, w którym my, którzy oddaliśmy siebie na służbę Królowi, Chrystusowi Królowi, który z drzewa króluje, wpatrujemy się z wielką ufnością i z wielką pobożnością w Jego bolejącą Matkę. A dlaczego się w nią wpatrujemy? Dlatego, że od niej oczekujemy wsparcia. Dlatego, że znając swoją słabość, znając swoją chwiejność, niestałość, małoduszność i tchórzliwość, nie ufamy sobie. Jakże łatwo w chwilach spokoju, w chwilach pokoju, w chwilach wolnych od pokus mówić: pójdę z Tobą aż na krzyż, oddam życie swoje za Ciebie. Ale gorzej jest wtedy, kiedy przychodzi pokusa, kiedy przychodzi strapienie, kiedy przychodzi doświadczenie, pójść na krzyż. Jakże ciężko człowiekowi poddać swoją starą naturę, dać się ukrzyżować razem z Panem Jezusem. I dlatego też zdajemy sobie sprawy, sprawę z tego, że potrzebujemy tej Matki Bolesnej. Tej Matki Bolesnej, a zarazem jakże mocnej w wierze. Tej, która nie wahała się ani przez moment i wiedziała doskonale, że ona musi być tam, gdzie jest jej syn. I dlatego też jest tam również umiłowany uczeń. Jest tam matka i umiłowany uczeń. I są grzesznicy. Jest Maria Magdalena, z której Pan nasz wyrzucił siedem złych duchów. Widzimy, jakie jest towarzystwo. Niepokalana, dziewiczy uczeń i ta, która się podniosła z grzechów. Ale wszyscy oni są dlatego tam, dlatego że jest tam Najświętsza Maria Panna. Tego i oni mają odwagę, ażeby stanąć pod krzyżem. Drodzy wierni, dla nas, członków Bractwa, jest to o tyle ważne, że przecież sednem duchowości Bractwa, a właściwie sednem duchowości Kościoła jest ofiara. Ofiara krzyżowa, która ponawia się i uobecnia podczas sprawowania mszy świętej. Dla naszego czcigodnego założyciela, arcybiskupa Lefebvre'a, to był centralny punkt duchowości. To nam podał jako coś, co powinno wszystkich ożywiać, niezależnie od tego, jak, z jakich mistrzów duchowych czerpiemy, niezależnie od tego, czy czytamy Jana od Krzyża, czy Franciszka Salezego, czy świętego Alfonsa Liguori, to wszyscy jesteśmy skoncentrowani na tajemnicy mszy świętej, bo tu się dokonuje nasze uświęcenie. I dlatego też, żeby ta tajemnica była dla nas owocna, Najświętsza Maria Panna Bolesna daje nam wielką naukę. Pierwsza rzecz to nie można poprzestać tylko na zewnętrznych celebracjach. Że msza święta to nie jest tylko przepych, nie jest tylko tylko koronki, kadzidła, piękny śpiew. Byłoby to rzeczywiście tylko i wyłącznie taką wydmuszką, gdyby nie było sedna. Najświętsza Maria Panna uczy nas, jak mamy wejść w tajemnicę mszy świętej. Jej boleści, jej cierpienia są najlepszą nauką, w jaki sposób my mamy uczestniczyć we mszy świętej. Kiedy ona podąża za swoim krzyżem, za swoim synem krzyż dźwigającym na Kalwarię, to po co tam idzie? Po to, żeby się współofiarować ze swoim synem. To jest ten główny motyw, dlaczego tam idzie. Ona jest rzeczywiście gotowa z nim umrzeć. I idzie tam, ażeby razem z nim cierpieć, ażeby współcierpieć z nim. Oddaje całkowicie swoją wolę, swoją tę naturalną chęć, poczucie komfortu, które każdy, w każdym człowieku jest, po to, ażeby być przy tym, kogo się ukochało i się do niego całkowicie upodobnić. Kiedy ona patrzyła na niego, całego poszarpanego i obitego, nie do poznania, przecież kość z jej kości, ciało z jej ciała, krew z jej krwi. To, drodzy wierni, ona się z nim jednoczyła, ponieważ tak cierpiała jej właśnie dusza. Drodzy wierni, to jest pierwszy aspekt tego, tej nauki. Nasze uczestnictwo we mszy świętej nie może być po takim po prostu zewnętrznym pomponem. Gdzieś po prostu dbamy tylko o to, żeby był piękny splendor. Dbamy o to, żeby była odpowiednia ilość świec, odpowiednie kadzidło, odpowiednie szaty liturgiczne, odpowiedni śpiew i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy ważne, jak najbardziej, ale będą niestety bez znaczenia dla nas, jeżeli nie będzie wewnętrznego zjednoczenia się z ofiarą. Kiedy kapłan wypowiada nad chlebem, to jest ciało moje, to w imieniu nas wszystkich również wypowiada naszą wolę, że razem z tym ciałem Chrystusowym, które w tym momencie jawi się na ołtarzu, ma być ofiarowane również nasze człowieczeństwo. Całkowicie w zjednoczeniu z Panem Jezusem. Tylko taka ofiara jest dla nas wartościowa, kiedy razem z Chrystusem dusze nasze ofiarujemy Bogu. Tylko wtedy rzeczywiście jest to pełnia ofiary. Natomiast inaczej to jest tylko narcyzm, to jest tylko pewien estetyzm, który naprawdę ma nikłą wartość.
Następna rzecz, która, której uczy nas Najświętsza Maria Panna na Kalwarii, to jest duchowa płodność. Drodzy wierni, szczególnie dla nas, członków Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego, bardzo jest to ważna nauka, ale również i dla was, drodzy wierni. Każdy z nas jest powołany na swój sposób do apostolstwa. Inaczej kapłani, inaczej osoby świeckie. Ale przecież doskonale wiemy, że jedni oddziaływują w ten sposób na innych ludzi, niewierzących albo zabłąkanych w modernizmie, że te osoby odkrywają wiarę i zmieniają swoje życie, a inni z kolei być może wiele robią, a nie ma żadnego efektu z tego działania. Spójrzmy na Najświętszą Pannę. Ojcowie Kościoła wyraźnie mówili, że ona w Betlejem nie cierpiała, kiedy rodziła swojego syna, ponieważ ten, który jest cały święty, nie mógł zadać jej cierpienia. Natomiast cierpiała strasznie na Kalwarii i to były bóle porodowe. To były bóle, które spowodowały, że ona stała się matką. Już Pan nasz Jezus Chrystus, a przed chwilą to słyszeliśmy, zanim oddał ostatnie tchnienie, pokazał jej macierzyństwo, dając jej tego swojego niewinnego ucznia Jana za syna. Oto syn twój i oto matka twoja. Ale tam zrodziła nie tylko Jana jako swoje dziecko dla Królestwa Niebieskiego. Tam ufamy, że zrodziła również nas. Również w tych jej bólach na Kalwarii było, był zadatek naszego odrodzenia, wyrwania nas z ciemności grzechów i przeniesienie do Królestwa Światłości. My wszyscy Matce Najświętszej, jej cierpieniom, jej współcierpieniom razem z Chrystusem zawdzięczamy to, że jesteśmy tu, to, że mamy łaskę uświęcającą, to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że Duch Święty w nas mieszka. Ona jest współodkupicielką, ale my jesteśmy wezwani również do tego. I tylko ten, kto potrafi cierpieć, ten, kto potrafi znosić swoje krzyże, ten, kto potrafi znosić wszelkie poniżenia, wszelkie niesprawiedliwości, w taki sposób, jak to czyniła Najświętsza Maria Panna, ten rzeczywiście staje się prawdziwie apostołem. Tu nie chodzi o wykwintną mowę, nie chodzi o władanie słowem, nie chodzi o opanowanie wszelkich zasad retoryki, bo to wszystko, tego wszystkiego można się nauczyć.
I cóż z tego? Można powiedzieć piękną przemowę, ale czy ta przemowa spowoduje nawrócenie? Czy kapłan, który będzie igrał słowem, dobierał odpowiednio przykłady, ale zarazem sam nie będzie Ducha Chrystusowego i Ducha Matki Bolesnej, jeżeli nie będzie rzeczywiście żył duchem ofiary i nie, be, nie będzie dawał się ukrzyżować z Chrystusem, czy jego słowa pociągną kogoś do ukrzyżowanego, kiedy on sam nie daje się pociągnąć? I ty, drogi bracie, jeżeli kogoś chcesz pouczyć, jeżeli kogoś chcesz oświecić, jeżeli kogoś chcesz nawrócić, pomyśl, czy przyciągniesz go, jeżeli czynisz to być może w pysze, być może po to, ażeby się potem móc pochwalić, że komuś udowodniłem błąd, że komuś pokazałem, że był nie na właściwej drodze. W ten sposób nikogo nie nawrócisz. Stąd też i dla nas wielka z tego tytułu nauka i wielka przestroga. Jednoczmy się z cierpieniami Chrystusa przez rozważanie ich, ale również ofiarujmy nasze życie i nasze krzyże w ten sposób, jaki czyniła to Najświętsza Maria Panna, ażebyśmy byli płodni duchowo, ażebyśmy my też, tak jak mówi święty Paweł, rodzili w Chrystusie nowe potomstwo dla tegoż Chrystusa. I kolejna rzecz, która nauka płynąca z tego dzisiejszego święta dla nas wszystkich, to jest ta, że wzywamy Najświętszą Marię Pannę w litanii loretańskiej między innymi naczyniem duchownym. Drodzy wierni, cóż to znaczy? A znaczy to tyle, że ta, która najbardziej się zjednoczyła z Panem Jezusem, ta, która była najwierniejsza Jemu, ta, w której sercu gorzał płomień wiary, który płonął wbrew ludzkiej nadziei, stała się tym naczyniem uprzywilejowanym, w którym zostały zebrane wszystkie te łaski, które Pan nasz Jezus Chrystus na krzyżu wysłużył. Wszystko zostało przekazane jej, do jej niepokalanego serca. Dlatego też ona, oprócz tego, że jest współodkupicielką, jest również pośredniczką wszelkich łask. Ale zobaczmy, co jest w tym wszystkiego, wszystkim piękne i też będące dla nas wyzwaniem. Ona otrzymała łaski Chrystusowe oczywiście awansem, ze względu na przyszłe zasługi Pana Jezusa od samego początku swojego istnienia była napełniona łaską. Mówi do niej anioł Gabriel, łaskiś pełna. Ale drodzy wierni, to jest ważne dla nas, ażebyśmy my, przychodząc na tą naszą Kalwarię, przychodząc do tej skały, na której wznosi się krzyż, do tego kamienia ołtarzowego, na którym spoczywa ciało i krew Chrystusowe, napełniali się łaską. Byśmy tego nie robili tylko i wyłącznie dla oka, dla przyzwyczajenia, z rutyny, tylko żebyśmy czerpali łaski, a żebyśmy my na miarę naszych możliwości, nie mamy tak, że tak powiem, obszernego naczynia, jak Najświętsza Maria Panna. Nasza dusza często jest bardzo, bardzo mała, wąska, nie mogąca pomieścić wiele tej łaski. Ale nawet jeżeli jest bardzo skarłowociała ta nasza dusza, to niechże będzie pełna, pełna Bożej łaski. A tu właśnie o to chodzi, żebyśmy rzeczywiście z tą łaską współpracowali, żebyśmy dążyli do tego, ażeby łaska Boża w nas była owocna. Księża bractwa nie tyle mają być kanałami, przez które płynie łaska, co mają być zbiornikami, w których ta łaska ma się zatrzymywać i nadmiar tej łaski, tych darów Bożych ma się udzielać wszystkim innym. Jeżeli kapłan bractwa jest tylko kanałem, przez który przelatuje łaska, bo przecież kiedy działa sakramentalnie, to niezależnie od stanu jego duszy, zawsze działa skutecznie. Jeżeli kapłan jest w grzechu śmiertelnym, ale rozgrzesza, to rozgrzesza ważnie. Jeżeli jest w grzechu śmiertelnym, ale sprawuje mszę świętą, to ta msza święta jest ważna. Czy będzie chrzcił, czy będzie udzielał jakiegoś innego sakramentu, sam dla siebie łaski być może nie będzie miał żadnej, ponieważ dusza jego będzie skażona i nie, nie będzie w stanie przyjąć najmniejszej łaski, natomiast będzie skuteczny dla innych. Ale czy takich chcemy mieć kapłanów, przez których łaska tylko przelatuje, a w nich nie pozostaje? Czy o takich mamy się modlić kapłanów, którzy będą urzędnikami, którzy będą nam przydzielać łaskę, ale sami nigdy z niej nie skorzystają? I czy my mamy być też takimi katolikami, którzy być może kogoś zachęcą do życia łaski, a sami nigdy na taką drogę nie wejdą? Stąd też, drodzy wierni, Wiele jest tutaj treści z tego święta dla nas wszystkich i dla kapłanów, i dla braci zakonnych, i dla osób świeckich możemy zaczerpnąć. Jedno jest ważne. Trzymajmy się tej, która trzyma się Chrystusa, która idzie tam, gdzie idzie Chrystus i za nią podążajmy, kiedy jest ciężko, kiedy przychodzą pokusy, kiedy chce się powiedzieć, ja już nie chcę, nie dojdę, mam tego wszystkiego dosyć. Wtedy kieruj oczy na tą Matkę Bolesną. Spójrz na jej współczujące dla ciebie serce. Spójrz, jak wielką miłością na ciebie spogląda. Ona jest gotowa chwycić cię za rękę. Jest gotowa poprowadzić cię tam, gdzie jest źródło łaski. I jeżeli się jej trzymamy, jeżeli jej się powierzamy, jeżeli za nią podążamy, to, drodzy wierni, z całą pewnością, niezależnie jak będzie się buntowało nasze ciało, jak nas będzie pociągał świat i jak bardzo szatan będzie nas kusił, wytrwamy. Dowodem tego są ci nieliczni, którzy przy Najświętszej Maryi Pannie byli. Święty Jan, święta Maria Magdalena, Maria Salome i inne pobożne niewiasty, które mimo lęku, mimo pokus, mimo całego przerażenia przy Chrystusie wytrwały. W tym bólu, w tym, tej zgryzotach, w tej nawet tej ludzkiej beznadziei wytrwały te osoby przy Panu naszym, ażeby po trzech dniach uweselić się Jego widokiem, kiedy powiedział do nich: nie lękajcie się, pokój wam, jam zwyciężył świat. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.